Dziś, moi widzowie, na torze przeszkód w CS2 zmierzą się o kosę do CS-a za darmo. Jaka to jest kosa? Nóż z hakiem, czarny laminat o wartości 700 zł. A jak ty chcesz wziąć udział w tego typu nagrywkach, to zostaw łapeczkę do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem, w komentarzu napisz nazwę Discord, swoją rangę w CS-ie lub ile masz po prostu godzin oraz dodatkowo napisz jeszcze mi w komentarzu, dlaczego do ciebie miałbym wziąć do tego typu nagrywek. Na skinka do wygrania w tym filmie masz teraz na ekranie, a ja zapraszam na to piękne widowisko.
Serio? Dasz mi tą kosę za darmo?
Makwa odpada, niestety poświęcił się dla drużyny. Dzisiaj jest ze mną 9 widzów, możecie się przywitać.
Siemano.
Siemano.
No i ci widzowie będą mierzyć się o kosę, zobaczymy, kto zgarnie. Powodzenia dla was. Dobra, za 3 sekundy zaczyna się wielka batalia, zobaczymy, kto to zgarnie. Widzowie mieli jedną rundę testową, bo wszyscy odpali prawie na pierwszej przeszkodzie, nie? Dobra, włączmy ją i niech przejdą sobie pierwszą przeszkodę na luziku, żeby troszkę to jeszcze potrwało. Zobaczymy, ile osób przetrwa, bo niektórzy odpadają nawet na zwykłym podskoczeniu do góry.
No, kto leci, kto leci?
No, dawaj, dawaj.
O, dobra.
No po kolei idźcie. Jeden po drugim.
Się do przodu, do przodu jeszcze.
A jak nie skaczcie, to się odsuńcie.
No, odsuńcie się, odsuńcie się.
Dajcie skoczyć.
I sobie skoczcie. Każdy.
No, mogę skoczyć? Mogę
Ktoś jest na tym?
Teraz.
Oj!
Nie?
O Jezu, jaki fart.
Ja się boję,
No, iść, iść, iść.
Dawajcie, dawajcie, drużynowo, panowie.
Dream Team.
Nie.
On rolki, dobra, będzie teraz
Ja.
Oj, oj.
Odpadł Aleksier, niestety. Odpadł Aleksier. Lecimy dalej, zobaczymy. No tutaj już mogą przechodzić, dobra. Tam jeszcze ktoś został? Ostatnia osoba teraz została, dobra. No teraz już mogą w sumie iść, ale każdy się boi. Dobra, jest jeden ryzykant, więc go przepuścimy. On jest ryzykantem, to ja go przepuszczę kawałek dalej. Wszyscy się boją, więc ja go przepuszczę. Niech on idzie, dobra. I teraz załączam to. Dobra, lecimy tam dalej, bo on widzę, że już spieprza. Tu jest dwóch. Dwóch przeszło. Zobaczymy, co to będzie dalej. Na razie tylko jedna osoba odpadła. Miejmy nadzieję, że zaraz kogoś stąd odrzucę, bo wszyscy nie mogą wygrać. Oczywiście pierwsza osoba, która mnie zabije ostatecznie, wygrywa.
Na 3-4, na 3-4 idziemy. Dawajcie, 3-4. Dobra.
A, włączył coś.
Skubany.
Co to?
Słyszę go tam.
Ja też go słyszę. Nie wiem właśnie i się boję.
Dawaj, dawaj, biegnij.
Teraz piłeczki.
Sfejkujcie, sfejkujcie, sfejkujcie.
Odbija czy nie?
Na razie tylko jedna osoba odpadła. Miejmy nadzieję, że zaraz kogoś stąd odrzucę, bo wszyscy nie mogą wygrać. Oczywiście pierwsza osoba, która mnie zabije ostatecznie, wygrywa.
Makła odpada, niestety poświęcił się dla drużyny. Zobaczymy, kto najmądrzej tutaj zagra. Tu już wiedzą, co się dzieje. To przyspiesza, więc ja im włączę to, niech sobie przejdą. Niech sobie przejdą, tutaj też wiedzą, ale już później nie będą wiedzieli, co się dzieje. To jest najlepsze. Tam widzę, że na końcu zostają same ofiary. Oj, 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 panowie, gdzie tak szybko, gdzie tak szybko? Zostało 5 osób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zobaczmy, kto to wygra. Teraz są tutaj piły. No tu możecie przechodzić, wariaty. Dobra. Ten jest ryzykant, więc jego przepuścimy. Jak on poszedł pierwszy, jego przepuśćmy. Bo on się nie boi, widzę. No, dobra, włączmy piłę. Aj, no było blisko. Prawie go przecięło. 5 osób do końca. Zobaczymy, kto zgarnie tą kosę, nie? Widzowie, zostawcie mi łapeczkę do góry oczywiście. Kurczę, ależ odpieprzyłem teraz manianę. Widzowie, zostawcie mi łapeczkę do góry. Aj, to tu było! Pomyliłem się, pomyliłem się. Ależ lipa. A tu co jest? Zapomniałem niektórych przeszkód. Co tu się dzieje? A dobra, wiem, co tu się dzieje. Zobaczymy, niech idą dalej. Tam widzę, że ktoś cały czas jest obsrany na końcu, więc zaraz będzie dyskwalifikacja. Walczą o kosę, więc nie dziwię się, że tak kurna boją się wszystkiego. Dobra, no i jego przepuszczam. Jak jemu się udało, to jego przepuszczam. I teraz te osoby, tutaj tą ostatnią osobę udupcę. Elo. Wiedziałem, że stoi cały czas na końcu. Dajmy, że prawa strona. Jedna zabija, napiszę im. Bo ja nie jestem z niej połączony na Discordzie, żeby było mnie słychać, bo oni za dużo mówią.
Z jednej strony i jednej tam.
To dawaj, 3, 4.
No idźcie, idźcie.
Nie ma opcji.
Dawajcie, na 3, 4.
Dobra, dobra.
Dawaj.
No. No ale to i ktoś idzie z drugiej strony.
Nie, ja nie chcę, ja nie chcę. Nie ma, nie, nie, nie. To trzeba...
Chyba zabija. Ej, nie, to jest fake, to jest fake.
Ale on może bejtować. On może bejtować może.
Ej, weźcie się zboostujcie na tym po prostu.
Nie ufajcie, nie ufajcie.
Boostujemy się tutaj?
Dawajcie boosta, no.
Nie no, dobra.
Tak, tak, tak.
Dawaj.
Ale jedna osoba zostanie.
No jest- Jedna osoba wybiera 50-50.
Ale i ta kolizja. Dobra, ja mam wymówkę.
<laughs> nie chcę.
Ja wcześniej piły bejtowałem. Ja wcześniej piły bejtowałem, więc zapraszam wy teraz. O?
Arce, idź.
No jeden z was przeżyje.
Nie, no nie.
No dawaj.
Dawaj, lewa jest dobra na pewno, jak napisał, że prawa zabija. On nie kłamie.
Jak pójdziesz, to
okłamał.
Nie ufał, ja bym nie ufał.
wygrasz, stary. Jak pójdziesz, to zobacz.
Dawaj.
Dobra, dobra.
Dobra.
No jeden odważny, nie wiem, kto to był, ale gratulacje dla niego. Przechodzimy dalej. Zostawię ich do samego końca, bo tu jest jeszcze dużo przeszkód. Więc na razie wszystkie przeszkody wystrzelę.
A few moments later.
Oj, odpadł Ronaldinho. Dwie osoby zostały. Hrabia Monte Cristo i Arcej, uwaga. Dobra, brawo, brawo dla tego ziomeczka. Odważny, odważny. Ja to szanuję. Ja szanuję takich ludzi, co są odważni. Dobra, przeszli we dwóch. Lecimy dalej. Teraz tutaj zapraszamy.
Musicie przejść chyba jakiegoś.
Może tu na dół.
No, dawaj, skacz, to wygrana jest. No i wygrał.
Ja, jeszcze dalej.
Nie, to nie koniec jeszcze.
A, to jeszcze nie, no. Co to jest za mapa?
Arcej, biegnij, biegnij, on daje pułapki na ostatnią osobę.
Uuu. GG.
Dobra, zobaczymy. Niech wybiera tryb 1 vs 1. Gratulacje dla Arceja. Prawdopodobnie zgarnie kosę. Jest teraz pojedynek 1 vs 1. Jak mnie zabije, otrzymuje ode mnie kosę. Niestety, nie wygrywa kosy. Żartowałem.
You serious?
No i niestety.
Od nowa, bo nie wygrał.
No i niestety nie udało się Arcej.
Ja pierdolę.
Jakbyś mnie zabił Arcej, to byś miał kosę.
Ty tryhardzie.
Od nowa, od nowa.
No teraz druga osoba.
Nie no, Oczywiście żartuję, oczywiście
Była.
Od nowa.
żartuję.
No.
Gratulacje Arcej, zgarnąłeś koskę.
Ej, to tak jak się umawialiśmy, 80 zł na osobę.
No, no.
Gratulacje Arcej.
Nie wiem, o czym wy mówicie, panowie.
Taka była umowa, ej, ej.
Ja nic nie pamiętam.
Dajcie mu się wypowiedzieć, dajcie mu się wypowiedzieć.
Dobry
Nie wiem, o co wam chodzi, panowie, nic tutaj nie było żadnych paktów. To raz.
Dlaczego ja tego nie nagrałem, kurde?
Nie wiem, co wy tutaj.
Jest nagrane, jest nagrane, Aleksier nagrywa wszystko.
No, to...
O, i wszystko się wydało.
Ogólnie kod Sznycelinio, kod sznycel, będzie tutaj popłaca, opłaca.
Dobra.
Zalecane jest wbicie na Discorda oczywiście.
Dobra, elegancko. Nagroda pocieszenia też mi odpowiada.
Dziękuję bardzo.
Akceptowałeś?
Cyk, cyk, potwierdzenia.
Mhm.
Potwierdź wymianę. Mamy to.
Dobra.
Dziękuję bardzo.
Dzięki piękne również za udział i miłego grania kosą.
Dzięki.